Dzień dobry, kochane kobiety. Zwołuję krąg w najbliższy piątek w energiach pełniowych, bo w środę jest pełnia. Spotkamy się w bibliotece w Złotokłosie. Powiem Wam, że kiedy pierwszy raz tutaj do Was wołałam, <laughs> żebyśmy przyszły, totalnie nie miałam pojęcia, czy ktoś przyjdzie, czy to nie za późno było wystawione, ta informacja, czy w ogóle ktoś tutaj w moich okolicach jest zainteresowany takim spotkaniem, a już w ogóle o czym będzie to spotkanie, jakie tematy nas poniosą, co nas poruszy. E, Powiem Wam, że niesamowite jest dla mnie i mam ogromną wdzięczność tutaj, że te odważne kobiety pojawiły się na tym pierwszym kręgu i że te odważne kobiety powiedziały, że chcą, byśmy miały spotkania cyklicznie. Zatem mija miesiąc. Miesiąc niesamowity. Myślę, że wiele z nas, ja przynajmniej bardzo chętnie wyjdę, spotkam się z dorosłymi kobietami po feriach, które u nas były kwarantanną, po zdalnej nauce. Także po tych kilku tygodniach z ogromną przyjemnością spotkam się wami, z Wami w ten piątkowy wieczór. Poprzednim razem spotkałyśmy się o osiemnastej trzydzieści i powiem Wam, że do dwudziestej trzeciej byłyśmy razem. Dlatego tutaj bardzo ważną rzecz mam do przekazania. Proszę uwzględnij, przychodząc na to spotkanie, że nie spóźniamy się i nie wychodzimy wcześniej, bo to zakłóca nam pracę w tym kręgu. Powiem Wam, że było to niesamowite, jak stworzyłyśmy sobie przestrzeń w tej bibliotece, jak zrobiłyśmy to miejsce dla nas dobrym i przytulnym. To było w ogóle niezwykłe, jak sobie podświetliłyśmy, jak sobie siedziałyśmy przy tych świecach, czy przy lampkach. No naprawdę bardzo jesteśmy tak twórcze i tak potrafimy, można powiedzieć, coś z niczego zrobić. Potrafimy zrobić super przestrzeń w bibliotece.
e, i czuć się w tym bardzo dobrze. E, I uznałyśmy podczas tego pierwszego kręgu, że jesteśmy odważne, że każda z nas, która przyszła na to spotkanie, jest po prostu odważna, no bo przyszła, nie wiedziała, czego się spodziewać, nie wiedziała, kogo spotka. E, tak jak ja, czy Mariola, która nam ten lokal e, zorganizowała z bi- od biblioteki. E, nie wiedziałyśmy, czy ktoś się pojawi, bo ja e, założyłam to wydarzenie na Facebooku, ale nie sprawdziłam, e, kto tam się zgłosił, <laughs> że się pojawi. Więc każda osoba, która przychodziła, była taką dużą radością dla nas, że tak, jesteśmy i wy jesteście. I bardzo dużą radością było też dla mnie to, jak fantastycznie wszystkie kobiety e, przyszły z tym samym, z tą samą potrzebą. I teraz w tej pełniowej energii e, będziemy z tym właśnie pracować, z tym głosem naszego serca, z tym, że my jesteśmy ważne i że chcemy siebie posłuchać i e, za, za, wykreować ten nasz nowy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, który jest właśnie o tym, o tym czasie dla nas. I tu chiński rok tygrysa się zaczął, teraz pełnia w lwie, więc mamy dużo takiej mocy, by tą dzikość a z tego naszego serca wyłonić i by dać sobie właśnie taką przestrzeń wśród innych kobiet, które mimo że obce, to się okazały tak podobne do siebie i, i takie od, od, odważne, mówiłam, ale otwarte, tak? I gdzie każda z nas dostała tą przestrzeń, dostała czas, to bycie ważną, bycie wysłuchaną, zauważoną, nieocenianą. No niesamowite, niesamowite było naprawdę dla mnie, jak kobiety potrafią się spotkać pierwszy raz i tak otworzyć na siebie, dać sobie wsparcie, dać sobie przestrzeń, wysłuchać siebie bez oceny. Bardzo to było budujące. Tak samo bardzo budujące były dla mnie później rozmowy z wami już po tym kręgu. Dla mnie mocne. Powiem wam, że jeszcze jak wróciłam w nocy do domu, mocno podekscytowana tymi wszystkimi naszymi wieczornymi wydarzeniami, wyciągnęłam kartę i zobaczcie, jaką miałam kartę. Właśnie okręgu. To jest takie <laughs> idealne podsumowanie tej naszej pracy.
I ja, ja miałam bardzo dużą radość w sercu i wiem, że Wy też czułyście, jak te karty, jak te informacje, które dostałyście, pracowały z Wami. I wiem, że długo to pracowało z Wami i jeszcze cały czas to się dzieje. Cały czas te informacje w nas są żywe. I bardzo się cieszę, że akurat teraz, ten piątek, możemy się już spotkać, że już nie mamy kwarantanny, ani ja, ani Mariola, i że jakby jesteśmy wolne znowu w działaniu. Więc zapraszam Was najbliższy piątek, jeszcze w energii pełni, do tego, byśmy usłyszały głos naszego serca. Wrzucę Wam tutaj link do Honoraty a propos właśnie informacji o pełni, bo to jest bardzo, bardzo dla nas mocne. O, tu Sunia też ma coś do powiedzenia. Więc ja Wam te wszystkie informacje tutaj podlinkuję i zapraszam Was w piątek na osiemnastą trzydzieści do biblioteki w Złotokłosie.